Konsekwencje. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno. Sąd ostateczny. Co wychodzi naprzeciw? Szóstka monet. Wynik, odpowiedź, rada. Mag. Na spodzie talii jest siódemka mieczy i to może być tło czytania. Sedno. Sąd ostateczny. Ja do sądu ostatecznego mam duży szacunek, bo sąd ostateczny rozlicza. Człowiek już widzi swoje sprawy, jakie są naprawdę. To jest otwarcie oczu. Rozpadły się nasze iluzje i przekonania o czymś lub o kimś. Coś przestało nas karmić. Kłamstwa wyszły na jaw. Człowiek dostał oświecenie. Wcześniej czegoś nie chciał przyjąć do wiadomości. Zignorował przesłanki, intuicję, dobre rady. A teraz potrafi spojrzeć na drugiego człowieka, na stronę przeciwną sprawiedliwie. Ale my też przechodzimy głęboką przemianę. Zrozumieliśmy naszą historię. To jest ostateczny rozrachunek z przeszłością. Nadchodzi zapłata za swoje zejście z kursu. A mieliśmy przesłanki, aby tego nie robić. Mogliśmy zignorować intuicję przy wyborze partnera. Mogliśmy porzucić osobę. Mogliśmy nie dać pomocy. Nie wybaczyliśmy komuś. I to jest nasz duży błąd. Nie poszliśmy swoją drogą. Patrząc na szóstkę monet, to też chodzi o jakieś rozliczenie finansowe, typu moje, twoje. Również źle się rozstaliśmy. Sąd ostateczny daje przebudzenie i świadomość, która pozwala dostrzec prawdziwe konsekwencje naszych uczynków czy działań. Co wychodzi naprzeciw? Szóstka monet. To jest spłata, zazdrość, skąpstwo, kłamstwo, nieeleganckie, niehonorowe zachowanie, patrząc na siódemkę mieczy. To też jest wykorzystanie kogoś dla własnych celów. To też jest uzależnienie się od osoby, która jest od nas silniejsza.
Wynik, odpowiedź, rada, mag. Kiedy sąd ostateczny pokazuje się na początku rozkładu, to znaczy, że zaczynamy spłatę karmy. Pewnie myślisz, że dostajesz łomot od Klary Tarot. Ale ja łomotu tobie nie spuszczam. Łomot tobie spuszczają twoje konsekwencje, czyli za źle podjętą decyzję, za złe twoje zachowanie względem drugiej osoby, za złą reputację, za brak szacunku do siebie, za brak szacunku do innych ludzi, za zły wybór partnera. I również twój partner może powiedzieć to samo o tobie, że dokonał złego wyboru. Również za to, że pominąłeś wartości duchowe w budowaniu związku. Za brak odpowiedzialności. Za wzięcie odpowiedzialności za dorosłą osobę. Kiedy sąd ostateczny pojawia się, to możesz czuć taki niepokój, bo czujesz pismo nosem. Na przemian możesz płakać i śmiać się, ponieważ to jest twoja prawda, prawda o tobie. Ja nazywam rzeczy po imieniu i to może być trudne dla ciebie. Dziękuję za to, że jesteś i mnie codziennie oglądasz, pomimo konsekwencji, które tobie doskwierają. Jesteś w połowie spłaty karmy. Moja rada jest taka, abyś zaczęła spowiadać się przed Bogiem i przed sobą, bo to jest bardzo ważne. Tutaj należy poddać się konsekwencjom z podniesioną głową i wziąć odpowiedzialność za swoje czyny. Ja ci jeszcze nie zaproponuję, abyś posłuchał mojego ulubionego utworu, czyli Marszu Żałobnego Fryderyka Chopina. Ale niedługo zachęcę cię do tego. A to będzie oznaczało, że właśnie spłacasz karmę i odradzasz się na nowo. Staniesz się nowym człowiekiem. I z lekkością powiesz sobie wolność. Ale żeby tak się stało, to weź odpowiedzialność za swoje czyny lub zakończ otwarty temat, który tobie doskwiera. Bo wtedy poczujesz radość w sercu, szczęście w sercu i wejdziesz na swój kurs.
Będąc na swoim okręcie, jednostce, powiemy sobie ahoj. I tego Ci życzę. A ja powrócę na brzeg i poczekam na nowych żeglarzy. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.